Witam Was serdecznie, Agata Gęsina z tej strony. Przedstawiam Wam najnowszą naszą dostawę bożonarodzeniowych choinek. Zaczęłabym od czerwonej propozycji. Zwróćcie uwagę, jak one są bogato zdobione. Te choineczki posiadają i szyszki, i gałązki, i czerwone jagódki. Te czerwone konkretnie obsypane są złotym brokatem i występują w dwóch rozmiarach: 43 cm oraz 35. Również w czerwonej tonacji zachowanej jest ta choinka z suszonymi roślinkami. Natomiast część szyszek nie jest pomalowana na czerwono, została brązowa. Kolejny rodzaj choineczek, takie bardziej naturalne, złożone w dużej mierze z szyszek i tych suchych roślinek, takich jak cynamon, lotos, różnego rodzaju łupinki. Też bardzo ciekawa choinka. Zwróćcie uwagę, ona jest posypana brokatem złotym, ale przez te suche roślinki wyróżnia się. Bardzo mi się podoba ta choinka. Ona jest obsypana złotym brokatem, podobnie jak poprzednia, w dwóch rozmiarach, 43 oraz 35 cm. Płynnie przechodzimy do choinek pobielanych. Tutaj mamy choinkę pobielaną z białymi pomponikami. Zwróćcie uwagę na staranność. Te wszystkie elementy są naturalne. Roślinki wysuszone i ręcznie powklejane. Każda ozdoba, każda choinka to jest rękodzieło. Bardzo delikatne są te produkty, pakowane pojedynczo. Tutaj mamy też pobielaną choinkę, natomiast przebija kolor zielony. Na początku była zabarwiona na zielono i posypana jest srebrnym brokatem. Podobnie jak poprzednie, mamy dwa rozmiary, 43-35 cm. Tutaj mamy choinkę zieloną, szyszki pomalowane na zielono, białe elementy to są tylko takie delikatne, subtelne pomponiki, również dwa rozmiary i suche elementy, takie jak cynamon czy różne łupinki. Zielone choinki obsypane srebrnym brokatem i złotym brokatem z takimi suszonymi elementami, również w dwóch rozmiarach. Tutaj mamy choinkę pobielaną. Szyszeczki są ze srebrnym brokatem, ale bardzo, bardzo pobielane, tak ala ośnieżone. Błyszczy się, bo tego brokatu jest tutaj naprawdę bardzo dużo. Natomiast te choinki to jest takie moje oczko w głowie. Zwróćcie uwagę, jak ona się ślicznie prezentuje. To są choinki wykonane z liści magnolii, z kwiatków. Mają delikatne, suche takie jagódki. Obsypane jest złotym brokatem.
Występuje w dwóch rozmiarach, podobnie jak poprzednie, 43 cm i 35. Wszystkie pakowane są pojedynczo. Możecie zobaczyć dokładne zdjęcia, zbliżenia na stronie internetowej kwiatysztuczne.pl.